Dzień dobry, Polsko! My znowu witamy się z Wami z Delty Mekongu. No to na razie się nie wybieramy przez najbliższe tygodnie nigdzie indziej. No i trafiliśmy na przeprawę promową. Tam nam właśnie prom uciekł. Co nam uciekł? No uciekł na tej zasadzie, że chcieliśmy go zobaczyć. Przepłynąć na drugą stronę na razie nie zamierzamy dzisiaj. Dzisiaj tutaj się poruszamy w tym obrębie. Jutro jedziemy na inne lokum. No i być może tam gdzieś popływamy takim lokalnym promem. Chociaż jeżeli chcecie zobaczyć, jak się pływa lokalnym promem przez rzekę Mekong, to zapraszamy do naszych filmów na kanale, do filmów z Phnom Penh. Już o tym mówiłem, ale powtórzę z przyjemnością, <laughs> że tam jest rzeka, łączą się dwie rzeki, mamy dwa kolory wody. Dobrze mówię? Dwa kolory wody. Czy to jest po polsku? Po polsku chyba. Tutaj pani kierowniczka ogarnia. Proszę pani kierowniczko, czy ogarnia? Ona ogarnia wszystko. A pani kierowniczka tutaj inspekcję przeprowadza. Czy pani zdaniem ta przeprawa promowa to jest bezpieczna?
Trudno mi stwierdzić, proszę pana, ponieważ nie czytałam, nie widzę, nie wiem, nikt mi nic nie powiedział.
<laughs> Zarobiona jestem, nie mam czasu, <laughs> nie mam czasu.
Nie mam zielonego pojęcia.
No ale my tutaj stoimy skuterkiem, będziemy stąd odjeżdżać, zanim prom ruszy, żeby pana nie straszyć. No i pieski, wszędzie chodzą pieski i nie są to pieski jako przystawka jedzeniowa, są to pieski do obrony. No a promy wyglądają tak, tak jak widać na załączonym obrazku, tam jeden z nich popłynął. Także trzymajcie się, miłego dnia.